Łukasz, my to się z internetu znamy przez 2 lata. Prawie że.
Nie liczę czasu.
Nie liczę czasu, nie liczę dni. To taka piosenka była, tak?
Nawet nie wiem, nie pamiętam.
Tak.
No kliknąć.
Słuchajcie, promujemy forum, jeżeli chodzi o informacje dla Was. Pamiętajcie, że jeżeli trafia jakiekolwiek zapytanie do nas, do ekipy Mr. Akumulatora, my nie zawsze jesteśmy przed kompem, nie zawsze jesteśmy w stanie pomóc tak od ręki. Natomiast forum Mr. Akumulatora to jest już ile? 1600 ludzi?
Na tą chwilę nie jestem w stanie powiedzieć, ale jest tendencja rosnąca.
Coś tam chyba ponad 1600 uczestników.
Także
Bardzo dużo ludzi, którzy pracują na co dzień w branży akumulatorowej, ludzie z potężną wiedzą. Warto tutaj wspomnieć z Bielska Andrzeja Suchanka. Andrzeju, serdecznie Cię pozdrawiam.
tak.
Bardzo rzeczowe, bardzo rzetelne komentarze w ostatnim czasie. Piotrka Pięciaka nie będziemy chwalić, bo Łukasz, Piotrek i ja jesteśmy administratorami forum. I tutaj jakby po naszej stronie trochę inna robota, ale jak czytam czasami, jak Piotrek odpisuje ludziom,
Piotrek jest the best. No, nie wiem.
skąd on się wziął? No, Piotrek, także serdecznie Cię pozdrawiamy. To taki gościnny występ Twojego Conwaya. Natomiast my na pewno się zaopatrzymy w ten temat, bo zauważyliśmy sami, że Autool faktycznie niektóre parametry zawyża.
Tak.
Fajna sprawa, bo to dla takiego kogoś, kto ma w domu coś, żeby sobie tylko coś porównał i tak dalej, to nie jest jakaś tam zła informacja. Natomiast nawet jeśli masz wydać stówkę ze swoich domowych pieniędzy, to lepiej wydać ją na produkt, który jest troszkę mniej awaryjny.
Mniej awaryjny, bardziej dokładny, ma możliwość aktualizacji. No i ma parę dodatkowych opcji, bo przez komputer można zgrać sobie odczyty, wydrukować. No jest trochę bardziej rozbudowany, a powiedzmy sobie szczerze, nie kosztuje dużo więcej.
Mhm. Ile kosztuje? Ile płaciłeś za to ostatnio?
Już nie pamiętam.
Ale dużo ponad stówę?
Nawet nie.
Nie liczy godzin i dni, nie liczy pieniędzy. Ja też chcę do Szwecji. <laughs>
<laughs> Nie o to chodzi. No naprawdę nie pamiętam, bo już długi czas temu go sobie kupiłem, ale nie przekroczył chyba 120 zł.
Pod spodem macie w opisie link do kanału YouTube'owego Łukasza. Wesprzyjcie go. Kanał się nazywa Amator Kombinator. Niesamowite sprawy. Lajkujemy, subskrybujemy i tak dalej. Pokazujemy, że jako społeczność Mr. Akumulatora wspieramy się wzajemnie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego Conwaya, odnośnie innych urządzeń, Łukasza możecie znaleźć albo na jego kanale YouTube'owym, albo jako administratora na Facebooku Mr. Akumulator Forum Prostowników i Akumulatorów. Łukasz, dzięki za wizytę. Fajnie, że nas odwiedziłeś.
To ja dziękuję też.
Jesteś mile widziany tutaj. Łukasz nam przywiózł,
Nie wątpię. <laughs> Skromnie mówiąc. <laughs>
Łukasz nam przywiózł coś do naszego projektu Frankenstein, ale to chyba nie będziemy tytuł wiele zdradzać, nie?
Nie.
Nie ma co, tak?
Zobaczymy, czy coś z tego będzie.
Zobaczymy. Jeszcze raz dziękujemy i do zobaczenia.